Nikt w tej chwili nie ukrywa, że przebudowa biotechnologiczna człowieka ma doprowadzić do wymazania obrazu i podobieństwa Boga w człowieku. Czyli stworzenia na nowo takiego człowieka, który nie będzie miał już niczego, co będzie człowieka pociągało w stronę Boga. A jeśli nie będzie pociągało w stronę Boga, to będzie pociągało w stronę czego? I tutaj pozwólcie Państwo, właśnie wrócę do tej idei wiodącej, bo te różne fakty, które dzisiaj składają się na niepokojący obraz naszego świata, a my jako Kościół żyjemy właśnie w takim świecie. To jest pewna wizja, która wymaga tego, żeby wyjść poza sprawy nasze tylko lokalne, poza sprawy polskie, że świat jest bogatszy niż konflikt między PO i PiS-em i trzecią drogą.